Cześć Karolina.
Cześć, jak tam?
Bardzo dobrze, właśnie to jest pytanie do Ciebie, bo dawno się nie widziałyśmy, naprawdę dawno i zastanawiam się właśnie, co u Ciebie w wielkim świecie, opowiadaj.
E, myślę, że d-, d-, Jezu, jest strasznie dużo się dzieje, bo jakby d-, do przodu po-, poszłam ze swoją marką odzieżową, już wydaliśmy ostatnio kolejną kampanię, e, drugą kolekcję, więc, e, skupiam się na pewno bardziej na tym świecie swojego biznesu, który otworzyłam. E, jednocześnie staram się dbać również o moją rodzinę, więc jakby, e, no, skupiam się na takich swoich prywatnych rzeczach.
No i to jest właśnie najważniejsze, że też gdzieś, mimo że spełniasz się prywatnie, to też zawodowo i łączysz to. No właśnie, co do tej twojej marki, bo bardzo mnie zastanawia to, skąd w ogóle też pomysł, żeby iść w modę. No bo jakby, no wiem, że jesteś modelką, no jakby wiadomo, czym się zajmujesz, ale no też wiesz, tutaj ciężko czasami na tym rynku się wybić.
No, moda w ogóle nigdy nie była, nie należała do najłatwiejszych, czy to modeling, czy moda, czy marki odzieżowe, to na pewno jest dużo, e, wspólnych czynników, natomiast, e, marzyłam o marce odzieżowej ponad dwa lata i codziennie szłam spać i budziłam się z tą samą myślą, że ja po prostu muszę otworzyć swoją markę odzieżową i to było moje marzenie, więc ja po prostu musiałam w końcu to zrobić. E, pomysł, e, jakby zakiełkował w mojej głowie i w końcu wyszedł na światło dzienne. W ogóle nie żałuję swojej decyzji, jest naprawdę roller coaster, ale, e, przynajmniej się wewnętrznie spełnią. I każda osoba, która prowadzi swój biznes, wie, że to są po prostu skrajne emocje. Czasem jest mega fajnie, a czasem jest po prostu za przeproszeniem do dupy. <laughs>
No właśnie i pytanie teraz takie, jak sobie poradzić w tych momentach, w których powiedziałeś przysłowiowo do dupy to się wypika, e, kiedy właśnie już się myślisz, że się poddasz, bo jest ciężko, no i zaraz wiesz, tutaj właśnie to falowanie i spadanie, wiesz o co chodzi.
A, wydaje mi się, że to jest no, e, sinusoida, no ale trzeba to pamiętać w głowie i, i nie poddawać się mimo wszystko. Ja nie należę do osób, które się w ogóle poddają. To jest, e, plus, ale też minus w niektórych sytuacjach. Em, natomiast, e, no wiesz, są rzeczy, które nie są w ogóle od ciebie zależne i musisz się poddać życiu, no jakby to jest los i ty możesz zrobić dwieście procent swojej pracy, ale na niektóre rzeczy no nie masz wpływu, kropka.
Mhm.
Więc jeśli na przykład masz półtora miesiąca obsuwy z daną rzeczą, no to to jest półtora miesiąca obsuwy i musisz się do tego dostosować, bo ty nie jesteś fizycznie w stanie nic z tym zrobić. Na przykład taki, takie, takie zwykłe moje podsumowanie tego, co może się dzia-, zadziać.
Mhm. No właśnie, Karolina, ty jako dwudziestoparoletnia osoba też możesz być przykładem dla wielu młodszych osób, które chcą iść w twoje ślady i otworzyć własne biznesy, no bo ja zauważyłam, że bardzo wiele osób się zastanawia, czy iść w to, tutaj ZUSy, to wszystko. No i właśnie, jak sobie z tym poradzić, no bo to jest odkładanie na emeryturę, jakby też myślenie o swojej własnej przyszłości.
Trochę myślę przyszłościowo, trochę myślę co, to, co tu i teraz. O emeryturze to ja nigdy nie myślałam, bo właśnie w drugą stronę chyba, e, w głowie no, byłam na tyle ambitna, że chcę, chcę zarabiać tyle, że nie muszę być zdana na emeryturę. O, to, to na pewno miałam, e, w głowie, że chcę po prostu mieć biznes, który sam na siebie będzie zarabiał i nie będę musiała w przyszłości, e, jakby starać się o, o te, te miesięczne zarobki.
Mhm.
I oczywiście poświęcam na to swoją młodość, jestem ambitna, lubię to. Em, natomiast, y, no, w ogóle założenie biznesu nie jest łatwe.
E, no naprawdę jest dużo wyrzeczeń. Pierwszy rok to jest po prostu jeden wielki roller coaster. Em, ale no i okej, ale jak już się w to wchodzi, no to już w tym jesteś. No nie ma rzeczy nie do zrobienia, to jest ludzkie. Tak? To, co ludzkie, nie jest mi obce, więc jakby ja zachęcam osoby, które chcą się spełniać, żeby wyszły ze swojej strefy komfortu. Czasem po prostu brakuje takiej osobie em, jednego słowa takiego, you can, czy jednego słowa, jednej sentencji you can do it. Bo naprawdę mm, wydaje mi się to tak samo jak u mnie. Jak byłam e, nastolatką, jak we mnie nikt nie wierzył, a wystarczyła mi moja mama, która powiedziała, możesz wszystko, czego chcesz.
Mhm.
I wiesz, po prostu jeden taki płomień, który po prostu pokaże ci, że możesz iść po swoje, więc go for it. Więc ja tu stoję przed tą kamerą i zachęcam każdego, kto się zastanawia, go for it. Lepiej się uczyć na własnych błędach, niżeli e, w ogóle nie próbować.
Mhm. A na ile procent Roger też zaczep- zaszczepił w tobie tę taką smykałkę do biznesu?
Ja myślę, że zawsze miałam smykałkę do biznesu, ale no rzeczywiście mój mąż na pewno dodał mi otuchy, e, dodał mi takiego wsparcia, wiesz, mam, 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 mam to ciepło domowe, mam tą stabilność e, em, prywatną, więc jakby tu mogę zaszaleć trochę e, z biznesem. E, natomiast no, mój mąż jest też e, rozważny finansowo, więc y, mówi mi, że o, uważaj, żeby nie przefinansować, tu musisz uważać, żeby zacząć ostrożnie, ale niezbyt ostrożnie, więc jakby to są rzeczy, które on, on, on dał mi jako swoje porady, no ale przede wszystkim najważniejsze jest chyba, wydaje mi się, takie um, prywatne wsparcie, żebym ja zawodowo mogła się spełniać, bo ja jakby zaprosiłam do tego projektu osobę, która ma też już wieloletnie doświadczenie w branży właśnie fashion, e, jako e, osoba, która po prostu pracowała od A do Z w markach odzieżowych.
Mhm. Mhm. No właśnie tutaj też ciebie zapytam, no bo ja mam wrażenie, że wy w różnych dziedzinach jakby tutaj inwestycje macie t- również i właśnie ty jako młoda osoba, twoje zdanie, patrząc na ceny mieszkań, opłaca się inwestować w nieruchomości?
Wszystko zależy, wiesz, no <laughs> punkt widzenia od punktu siedzenia oczywiście. Ja zainwestowałam w Dubaju w off-plan na przykład, czyli w coś, co dopiero powstaje i e, oczywiście jak coś jest off-plan, to jest o wiele tańsze, niżeli już wybudowane, ale natomiast mam takie podejście, że jak niektórzy lubią budować od zera, ja no, mm, tak żeby mieszkać, to, to nie bardzo mnie to jara. Ja muszę, ja, ja wolę się skupiać na innych rzeczach, niżeli na budowie własnego domu.
Mhm.
I tutaj w Dubaju to o ile jestem taka trochę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że fajnie jest zamieszkać raz, jakby kiedy jest zima w Polsce, ale z drugiej strony fajnie jest też na tym zarobić, więc w momencie, kiedy przyjdzie na przykład klient, który mi zaproponuje, że zapłaci za dany dom, który właśnie jest w trakcie budowy więcej niż ja włożyłam, no to oczywiście nie będę miała skrupułów, żeby go sprzedać, bo będę miała wtedy zysk i mogę na coś innego przeznaczyć i zainwestować, więc jakby to jest taka moja skarbonka. Natomiast w Polsce no z Rogerem kupiliśmy już gotowy dom.
Tak samo jak ja wcześniej swoje mieszkania kupiłam już gotowe, żeby nic tam właśnie nie robić, żeby skupić się na tych moich rzeczach, na które poświęcam więcej czasu, czyli no, na biznesie, na rozwoju. Myślę, że to jest kwestia priorytetów.
Mhm. I teraz ostatnie pytanie odnośnie te, tego tematu, czyli jak w młodym wieku nie pozwolić, żeby kasa poprzewracała w głowie?
Skupić się na swoich celach i wiadomo, że fajnie jest sobie coś kupić, no come on, no pracujemy po to, żeby wydawać te <laughs> pieniądze, więc trzeba się czasem e, wynagrodzić za ciężką pracę, którą w sobie, w, w siebie wkładamy. E, no ale no, wydaje mi się, że wystarczy być po prostu sobą, no i nie patrzeć, o muszę być bogaty, tylko o muszę być e, spełniony. No ja zawsze patrzę na to, że muszę być spełniona.
Mhm.
Ja nigdy nie patrzyłam na to, że o chcę, znaczy teraz to już patrzę na inne biznesy, więc wiadomo, że mam inne myślenie, ale jak zaczynałam, to nigdy nie, nie myślałam, że chcę zacząć, żeby być bogata. Chcę zacząć, żeby coś osiągnąć, żeby się spełnić, żeby czuć się wolnym człowiekiem i móc, móc w życiu wybierać.
Mhm. Więc ostatnie pytanie, no wrócę, no bo ostatnio też e, media e, zalała informacja o tym, że żegnasz się z programem w Polsacie, więc co dalej?
Ja nie będę tego komentować, bo to jest dla mnie głupota, to co tam powstało.
Okej, więc tutaj w takim razie wszystko zdementowane. Moja droga, z całego serca chciałabym Ci życzyć wszystkiego dobrego, kolejnych biznesów, tej głowy do nich, bo widzę, że naprawdę tutaj e, stabilny grunt, tak, tak, i stabilny grunt i to jest najważniejsze, no dużo miłości, no i założenia rodziny.
Dziękuję bardzo. Determinacja, determinacja. Wzajemnie. O, dzięki. Tobie też.
To, to, no właśnie, może niedługo. Dzięki bardzo i do zobaczenia, cześć.